Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl.
Cześć.
Dzisiaj premiera nowego browaru, czyli browar Brovca i Tomek Michalski.
No.
Nie wiem, czy będzie dobrze słychać, bo widzicie, rozgardiaż jest. Tomek to jest człowiek renesansu.
Czemu?
No generalnie tak, sam zaprojektowałeś browar, praktycznie sam go zbudowałeś z pomocą miejscowych osób z Siemiatycz, bo powiedzmy browar jest daleko, czyli wschód Polski mocno już pod praktycznie białoruską granicą.
No prawie że.
Sam warzysz piwo, sam zbudowałeś. Jeszcze te etykiety to już mnie w ogóle zabiło, czyli sam malujesz obrazy, które są potem używane jako etykiety twoich piw.
Tak.
Skąd ta różnorodność i ta wielostronność?
Kurczę. Trudno powiedzieć. Opłacalność? <laughs> Chęć bycia kreatywnym, oryginalność, wyzwanie, perfekcjonizm, nie wiem, mnóstwo, mnóstwo czynników.
To może zacznijmy od początku. Dlaczego się zdecydowałeś na stworzenie browaru? Bo pomysł był chyba już kilka lat temu.
Tak. Teraz już nie jestem pewny, wiesz, 3, 3,5? Piwowarstwo domowe i generalnie browar jest po prostu ewolucją warsztatu domowego. Pasja i zamiana pasji na zawód, no nie? A długo to trwało, bo wiadomo, można wszystko zlecić i zrobić przez osoby trzecie, przez firmy zewnętrzne, ale oczywiście to jest połączone z kosztem, albo po prostu zatoczyć rękawy i zapierdzielać ostro. I to było to. Wiesz, kosztem warsztatu domowego, bo warsztat domowy stał. Wtedy już piwa w browarku domowym nie ewoluowały tak jak przed rozpoczęciem budowy.
Budowa trwała 2 lata.
Wiesz co, 2 lata to by było z procedurami administracyjnymi, ale tak powiedzmy stricte fizycznie 1,5 roku. I to nawet nie była budowa, tylko to była przeróbka obory. <laughs>
Tak, Tomek pokazywał historię w zdjęciach całego tego procesu tworzenia browaru. No niesamowita sprawa, że zrobiłeś to. Nie wiem, czy można uchylać rąbka tych tajemnic osób, które to wykonywały.
Ale te historie o tych ludziach, którzy dostawali padaczki, bo <laughs> słuchajcie, to jest wschód Polski, no to jest ta ściana wschodnia. Znaczy ja tutaj nie chcę nikogo stygmatyzować i mówić, że stereotypy, ale jak opowiadałeś o robotnikach, którzy musieli się rano napić i
No takie stereotypy, no nie? Ale prawda taka. Którzy nie mogli pić w browarze i na budowie starali się nie pić, a po drugie byłem cały czas na takiej... Cały czas sam pracowałem fizycznie z nimi, no nie? I pilnowałem tego i wiesz, brak alkoholu to się równa padaczka alkoholowa i wiesz, sytuację, gdzie ktoś ci pada i ląduje 3 centymetry obok krawężnika. <laughs> Hardcore.
no, znaczy dzięki temu jak gdyby wyznaczyłeś nowe definicje alkoholizmu.
Hardcore.
To jest wtedy, <laughs> kiedy masz padaczkę po prostu w pracy, tak? To jest alkoholizm. No nie ma się z czego śmiać, naprawdę to jest wielki problem, ale fajnie, że ci ludzie ci pomagali i...
Czy wiesz, nie pomagali, to znaczy, wiesz, to nie była czysta pomoc, to była no właśnie.
Znaczy, no oni pracowali, prawda? Pracowali, zlecałeś im pracę i oni budowali ten browar. Powiedzmy tak,
Remont, remont, remont cały czas, no nie?
remont. Uruchomiłeś browar kiedy? 2 miesiące temu?
Wiesz co, tak, 2 miesiące temu pierwsze warzenia, mniej więcej. Później troszeczkę to się wszystko, wiesz, przedłużało. Piwa miały być kegowane, butelkowane dużo wcześniej, ale było kilka problemów, no i to się przedłużyło. Pierwsze butelkowania 2 tygodnie temu, 2,5?
No właśnie, to jest ciekawe, bo zazwyczaj browary rzemieślnicze małe jednak skupiają się na po prostu piwie beczkowym, tak, lejemy do pejtajnerów, do widzenia. A ty jednak tutaj od razu od początku wszedłeś też w butelkę.
Butelki.
Lejesz butelkę za pomocą czego?
Karuzeli. Pół automatu, tak.
Karuzela. Hmm?
Ta monotonna, manualna praca.
Czyli wszystko kupiłeś w zestawie od RC-Tronic?
Nie. Czyli RC-Tronic się zajął dużą ilością rzeczy, czy większością, bym powiedział nawet rzeczy, ale na przykład maszyna była do butelkowania z firmy innej, tam chiller też sam ogarniałem, układ chłodzenia ogarnęliśmy równolegle z RC-Tronikiem, aczkolwiek tam też troszeczkę chciałem pozmieniać parę rzeczy.
Hmm? Hmm?
No taki powiedzmy kombajn, gdzie de facto chłopaki z drużyny Marcina mieli bardzo duży wkład.
Dzisiaj 6 piw premierowych.
Niestety, 7. tank pusty.
Z którego jesteś najbardziej zadowolony?
Wiesz co? Z BXL, <laughs> belgijskiego blonda. Belgijski blond, tak. Belgijski blond, największa satysfakcja, bo wiesz, mieszkać 20 lat prawie że w Belgii i zrobić w Polsce belgijskiego blonda, który jest lepszy niż większość belgijskich blondów w Belgii.
No właśnie,
Satysfakcja.
Tomek mnie zaskoczył, bo mówisz, no mój język polski nie jest moim językiem ojczystym. Mówię, ale o co chodzi?
Powiedzmy, mam dwa języki oczyste, można by było tak powiedzieć.
Mówię, Siemiatycze, że co, człowiek z Białorusi? Okazało się, że większość swojego życia spędziłeś w Belgii.
Tak, no, od dzieciństwa. Podstawówka, liceum, wyższa szkoła, wszystko tam.
Dobrze, ale jak tam w Belgii mieszkałeś, to większa atencja, większe uważanie dla stylów belgijskich u ciebie powstała? Że te style belgijskie...
Nie, wtedy, Michał, ta konsumpcja piwa nie była taką konsumpcją świadomą, jaka jest teraz. Niemniej, nawet kiedy byliśmy, no nie ściemniajmy, niepełnoletni, to sięgaliśmy po Lefa, sięgaliśmy po Grimbergena, sięgaliśmy po Chimeya.
Ale nie a Stella Artois mogliście sięgać.
Nie, no po co lagery? Więc duble, triple, quadruple, blondy, witbier, jak najbardziej, jak najbardziej. Aczkolwiek ubolewam nad faktem, że wtedy, mieszkając tam, nie rozwinęliśmy z przyjaciółmi tej pasji i nie mieliśmy tej możliwości, żeby odwiedzać wszystkie małe, małe browary. Aczkolwiek byś mi powiedział teraz, no ale tak, tylko po co? Wszyscy robią saison, wszyscy robią Witbiera, wszyscy robią blonda, bo wtedy Belgia była bardzo hermetyczna. Aczkolwiek teraz też podobno jest dalej hermetyczna na świat piwny poza Belgią oczywiście.
Znaczy, co do Belgii nie ma żadnych tutaj kontrowersji. Świat piw belgijskich jest cały czas ruszony tylko przez polskich piwowarów. Cały czas czekamy na lambika, prawda? Wiadomo, sezony, witki, wszystkie te abeje, tak? Czyli duble, triple, quadruple. Ale czy ty jesteś na siłach zrobić jakiegoś lambika na przykład?
Wiesz co, boję się trochę o sprzęt. <laughs> Ale myślałem o tym i rozważałem różne, różne koncepcje dezynfekcji, podjęcia ryzyka. Tylko wiesz, w momencie, kiedy jesteś świadomy, że w USA budują odrębne browary dla kwasów, dla dzikusów, kurczę.
Oczywiście. Nie, ja tutaj tak trochę podburzam Tomka, wiadomo, twoja metoda jest trochę inna i to bardzo mnie zaciekawiło. Mówisz, że robisz piwa, żeby były przystępne dla ludzi z okolicy.
Edukacja.
To jest niesamowite, że niektórzy robią browary rzemieślnicze i od razu się nastawiają, okej, pchamy to do dużych miast, Warszawa, Poznań, Kraków.
Tak.
Nikt się nie nastawia na robotę wokół komina, robotę tą miejscową. Jest niewiele naprawdę takich browarów. Bednary na przykład, pozdrawiam, I ty mówisz, chcesz robić piwo dla ludzi tych miejscowych, żeby oni u ciebie kupowali to piwo. I jest taka możliwość, tak, żeby przyjechać do twojego browaru nie w Siemiatyczach, tylko to jest dokładnie adres Cecele.
Cecele 73, malutka wioska.
Wejdziecie tam na Facebooka Cecele 73 i co? I ty masz koncesję, żeby to piwo sprzedawać.
Tak, koncesja detaliczna na miejscu.
Przyjeżdżacie, słuchajcie, do browaru i kupujecie piwo. To jest jak na warunki polskie, żeby w browarze rzemieślniczym w Polsce kupić bezpośrednio piwo. Ewenement. I w cenie hurtowej, czyli
6 zł brutto. Niestety.
6 zł za butelkę piwa.
Co jest i tak już barierą psychologiczną przekroczoną, bo tak jak mi mówił Grzesio z Budki, pozdro, bariera psychiczna na wschodzie to jest 5,50 zł brutto za AP żywca. Tylko że wiesz, Michał, ja nie tylko chcę robić piwa, chcę szerzyć kulturę picia piwa. Belgia ma piwa, Francja ma wina, Włochy mają wina, Anglia ma piwa, Niemcy mają piwa, a Polska ma co? Okej, słyszałem miody, słyszałem nalewki, dobra, ale generalnie przeciętny Polak upija się lagerem albo wódką i nie ma tutaj kultury picia piwa. W browarze staram się edukować ludzi, rozmawiam z nimi, tłumaczę, na czym ta cała zajawka polega, temperatury, szkła, style i to przechodzi naprawdę. Ostatnio przyjechała wycieczka, 40 osób, autokar, grupa z Kielc, trochę z Trójmiasta, czyli nie, bardzo mieszana grupa, przepraszam, nawet nie będę tam wymieniał miast, mieszana grupa. I powiem ci, że rozmowa była bardzo owocna. Na początku ludzie, na te 40 osób, tylko jedna osoba była w stanie mi dać 3 style piwne. I to była najmłodsza dziewczyna w tej całej grupie. Mężczyzn, no nikt nie był w stanie mi dać jakiegokolwiek stylu piwnego. I po tej całej rozmowie, po degustacji piwnej, no ludzie, przypuszczam, albo mam nadzieję, że udało mi się zmienić 40 osób w ich podejściu do konsumowania.
A co, ta grupa była skąd zorganizowana? Skąd oni byli?
Wiesz co, oni byli tam na jakiejś imprezie, czy inaczej, mieli jakąś taki turystyczny trip zorganizowany tam w Dolinie Buga i właściciel, który mnie zna, wpadł na taki pomysł, zgodziłem się.
Aha.
To jeszcze było takie śmieszne, wiesz, bo akurat chciałem szybko się wyrobić z East Coast IPA i butelkuję, <laughs> butelkuję piwo, patrzę, kurde, za 5 minut się zjawią, dzwonię do Mariusza, Mariusz stary, weź, opóźnij, zrób cokolwiek. Przyjechali, akurat miałem wszystkie podłogi czyszczone po rozlewie. No fajna atmosfera była. Jeszcze mieli przyjemność wąchać filtr po chmielu.
Ale mówisz, że generalnie ta wiedza, prawda, w narodzie, no leży, prawda, że nie ma.
Nie ma jej. To jest...
Ludzie mówią piwo jasne, piwo ciemne i do widzenia.
Tak, oczywiście. Oczywiście. Wiesz co, ja często robię taką metaforę, kiedy tłumaczę. Biorę przykład zup, no nie? I mówię, ale zaraz, kiedy jecie zupę, to co, tylko rosół? Nie, jest też grzybowa, jest pomidorowa, jest ogórkowa, jest...
Na rosole.
<laughs> Tak, bo to jest baza.
<laughs> No więc no. To jest taki lager, nie? Że na lagerze można budować, nie?
Tak.
Albo na ale'u można budować.
I ten przykład zupy zaczyna do nich progresywnie trafiać i wtedy zaczynają rozumieć, że okej, może być mnóstwo różnych stylów, one mogą mieć różne profile aromatyczne. No, jest pewna praca edukacyjna, więc tak, Brovca to nie tylko piwa, to szerzenie kultury picia piwa i to jest jednym z fundamentów.
Słuchajcie, widzicie, że człowiek naprawdę ma w sobie... Nienawidzę tego słowa pasja, to jest tak już taki wycieruch, taka wycieraczka, że wszystkie piwa tutaj robimy z pasją, z zaangażowaniem. To już się staje tak mdłe, taki po prostu slogan, ale spotykając takich ludzi jak ty, ja widzę, że w tym właśnie kontekście można użyć tego słowa, że tak, że ty jesteś człowiekiem zaangażowanym, że ty po prostu, jak tutaj przyszedłeś, to tak byłeś tutaj zestresowany, tak wiesz, tutaj, że zależało ci, nie?
Dziękuję, dzięki. No wiesz, to będzie albo szubienica, albo akceptacja.
Tak, że to nie jest tam, imprezka w Warszawie, tak, lejemy piwa, zobaczymy, co się będzie działo, tylko tutaj byłeś naprawdę, naprawdę mocno zaangażowany, więc słuchajcie, jeżeli będziecie mieli okazję spróbować Brovcy, polecam, a polecam przede wszystkim East Coast IPA.
<laughs> Nie, to jest weryfikacja.
Tutaj troszkę mieliśmy
No.
dyskusji na ten temat, bo można powiedzieć, piwo nie jest stylowe, bo jest takie lekko zakwaszone, a wiecie, że ja jestem mocnym sourheadem.
<laughs> Nie. Weź zrozum, dlaczego zakwaszone.
Zakwaszone, no najprawdopodobniej od resztek bakterii kwasu mlekowego na słodzie i to się pojawiło w trakcie warzenia i mimo że piwo jest słodowe, fantastyczny ma aromat, czyściutki aromat od nowofalowego chmielu. No tutaj owoce tropikalne przede wszystkim grają. Cytrusa, nawet cytrusa jest mało, przede wszystkim owoce tropikalne. I w smaku właśnie taka fajna, kontrująca tą słodowość kwaśność. No piwo mi bardzo smakuje, ale powiem tak, no pewnie zmienisz te wszystkie nie tyle receptury, co metody, prawda?
Wiesz co, że w przypadku tego East Coasta boję się, bo teraz tak.
Dopracujesz je.
Z jednej strony Żeby iść bardziej w East Coasta, powinienem zniwelować tę kwasowość, czy w ogóle ją wywalić kompletnie.
Tą kwasowość. Tak, tak.
Tylko że proces był taki, że tej kwasowości nie powinno być. Więc czy uda mi się ją usunąć? Chyba że wiesz, partia słodu była wadliwa. To jest już inny temat. No ale na pewno będzie ewoluowało. Czy w kierunku większej słodowości, czy utrzymam ten kwasek? Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Co do innych piw, na pewno BXL zostanie. BXL będzie chyba piwem, które będzie permanentnie warzone w browarze.
Czy które?
Belgijski blond.
Mm. No ja się go trochę bałem próbować, bo to jest jednak 7,3 alko, więc trochę za mocna rzecz.
Aha. W gminie też Weizen bardzo pozytywnie przychodzi. Ten Hefeweizen na Fermentum. Pozdro, Filip.
Większość piw jest na płynnych drożdżach od Filipa Fermentum Mobile, pozdrawiamy.
Hefeweizen na pewno też będzie powielany. Co do Bittera, nie wiem. Nie wiem, jak jeszcze będzie odbierany przez dalszy ciąg sprzedaży. Uluru też na pewno jeszcze go będę powielał, czyli australijski Weizen.
To które na sucharach zrobiłeś w końcu, bo zapomniałem.
Nie, na sucharach jest tylko jest East Coast.
Czyli ten, który mi najbardziej smakuje.
Tak. <laughs> Tylko on.
Ale wtopa.
Tylko on.
<laughs> Nie no, bez przesady, no suchary to nie jest zło, no.
Nie, absolutnie, absolutnie.
Dobra ilość dobrych chmieli. Chmiele jakie?
Simcoe Citra. W Mai Equinox, w Uluru Enigma. I to będzie, jeżeli chodzi o chmiele aromatyczne. A wreszcie to goryczka tylko.
Okej, musimy kończyć, bo zbyt długie materiały, wiadomo, ludzie już tam dawno otworzyli kolejne piwo i przełączyli.
No i tak będziesz chciał.
Brovca. Naprawdę tego fascynata wspierajcie.
<laughs> Dzięki.
Próbujcie piwa, dawajcie znać w internecie, co tam ewentualnie jest nie tak, bo dawno, dawno, dawno nie spotkałem takiego piwowara, który tak się interesuje opinią, nie, że ej, ty się nie znasz, w ogóle co ty pierdolisz, nie?
Tak, chcę być w bezpośrednim kontakcie.
Tylko ej, powiedz mi, co tutaj czujesz, co tutaj jest ewentualnie nie tak, chcę znać swoją opinię. Jesteś naprawdę jednym z niewielu takich piwowarów, który jest bardzo otwarty na feedback. To jest bardzo w cenie.
Fundament, sorry, ale to jest fundament.
Także dawajcie mu znać. Obowiązkowo Brovca, pamiętajcie. Dzięki wielkie, Tomku.
Ja się wklejam na koniec.
Dziękuję.
Propsy.
<laughs>
Mój człowiek.
A które pijesz?
BXL, człowieku.
Które?
Siemiatycze reprezentuje BXL. Proste.
No to już wiecie. <laughs> Na razie.
Cześć.